No witam. Jesienny ogród. Pięknie wygląda. Trawy kwitną, wrzosy, hortensje już przekwitają praktycznie. Tutaj budleja poprzycinana, no i na niej pełno motyli, które uwielbiają budleje. Tak. No i hibiskus teraz właśnie pięknie wygląda. Ten hibiskus bylinowy u mnie przepiękne ma kwiaty, olbrzymie. Tam jeszcze róże. Pięknie jeszcze kwitną, ale hibiskus jest przepiękny. Jeżówki już przekwitają. No i wrzosy. A tu róża, która powtarza kwitnienie. Pięknie. No i tutaj te róże okrywowe, które też troszkę mniej, ale powtarzają kwitnienie. Berberysy, piękne liście czerwone. No i wrzosy. Pięknie kwitną. Jak co roku całe łany wrzosów i hortensja. Trawy stipy. A tu róża New Dawn powtarza kwitnienie. I róża Rozan, która również powtarza kwitnienie. Powojnik Solina. No i róże okrywowe. A tu piękne dzwoneczki, miechunki. No i na koniec rozchodnik. Pięknie już zaczyna swoje kwitnienie i pełno pszczół na nim. Pozdrawiam!